Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim pierwszym live'ie na moim kanale. E, nie będę się przedstawiał ani sobie opowiadał, głównie dlatego, że postanowiłem po prostu spróbować, jak to jest streamować, nagrywać live'y, e, jak to mi pójdzie i jak wy to odbierzecie, oglądając to. E, natomiast dzisiaj spróbuję, no nie spróbuję, będę streamował e, grę Risena. Risen jest to gra od wytwórni e, Piranha Bytes, tej samej, która wyprodukowała, wyprodukowała Gothica. No, moim zdaniem, no i nie, nie tylko moim, tylko wielu innych e, rzeszy ludzi, fanów tej gry, to jest naprawdę klasyk, wręcz legenda Gothic. Coś, no dobra, jest intro, to obejrzycie, potem powiem więcej.
For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
No okej, minęło już nam intro. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. Jeśli nie, to wytłumaczę. Kiedyś na świecie, oczywiście w tym świecie, w którym teraz funkcjonujemy, który wam przedstawiam, istnieli bogowie, którzy traktowali ludzi jako swoich niewolników. Ale ludzie wygnali bogów z tego świata, co niestety przysporzyło tak jakby inne kłopoty, ponieważ pojawili się tytani.
którzy byli dosyć dużym zagrożeniem dla ludzi. No i było tam mówione, że niektórzy postanowili walczyć yy, i na intrze mieliśmy pokazywanego inkwizytora, który walczy z jednym z tytanów, następnie rozpływa się w powietrzu, a my, rozbitkowie, no nie, nie rozbitkowie, po prostu pasażery na gapie, ja i ta moja koleżanka, która, o, chyba tutaj leży, Sara to jest, wciąż oddycha.
She's still breathing.
Zjechaliśmy na ten statek, właściwie nie wiadomo dlaczego.
Are you okay?
Dobra, tutaj teraz jest rozmowa.
Yeah. Yeah. But I think I drank half the ocean.
Do you remember much about what happened?
Just that strange man from the Inquisition. And the storm. He sailed us straight into it. And then he... he vanished. The ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
Any idea where we are?
We should take a look around.
Agreed. Perhaps we can find some shelter nearby.
No dobra.
This place gives me the creeps.
Trochę skromnie ubrana jak na taką wyprawę.
Not just because we're surrounded by dead bodies.
No nie wiem, może tak lubią.
We're going to need a weapon. Do you think you could have a look around?
Dobra, pierwsze zadanie poszukać broni.
See if the tide washed up something we can use? A club, a branch. Anything is better than nothing, right?
Dobra, dobra, już się zabieram za szukanie.
I'll stay here and keep an eye out for other survivors.
E. No, postanowiła szukać rozbitków, ale coś nie bardzo. Dobra, nieważne. Mamy tutaj już jakąś maczugę. Rozejrzę się dalej.
No.
E, weź wszystko. Tutaj też. No i e, przypłynęliśmy na wyspę Farangę. A zresztą nie będę wam opowiadał fabuły. E, ja ją trochę znam, nie znam jej do końca. Znam ogólny zamysł fabularny tej gry. E, grałem w nią trochę... Oj, chyba powinienem wziąć to... Okej. Okay. Grałem w nią trochę po tym, jak powstała. Kurczę. Grałem w nią po tym, jak powstała i to było... Ona powstała w dwa tysiące dziesiątym i tak trochę po tym grałem. Ale nie pamiętam dokładnie, o co tutaj chodzi. Znaczy, ogólnie pamiętam, o co chodzi, ale samej rozgrywki to nie za bardzo i postanowiłem zagrać w to jeszcze raz. Głodny sęp morski, surowy drób, okej. To będzie potem można usmażyć. System walki jest tutaj początkowo wydaje się łatwy, ale potem jest już trochę bardziej rozbudowany. Dobra, mam już tutaj coś.
I'm ready. Shall we go?
No time like the present. There must be a path somewhere that leads inland.
Okej, spoko, mogę, będę się bronił.
Let's look for one.
No, przed tobą jest to, okej.
Careful. I thought I saw something move in the trees. Get ready. Draw your weapon.
Dobra. Zanim pójdziemy, to jeszcze się trochę rozejrzę, może tam być coś ciekawego.
Ja słyszałem dosyć dużo pochlebnych opinii na temat tej gry. A, o dobra, już sobie już spoko. E, jak ona jest rozbudowana, jak... No ogólnie mamy tutaj trzy frakcje do wyboru. O, mam pochodnie, okej.
Oh.
O, nóż myśliwski, to dobrze, jakaś lepsza broń. Sobie ją wezmę od razu. Mamy trzy frakcje do wyboru, po którymi się... po których stronie możemy się opowiedzieć, a następnie e, toczyć tak jakby grę dalej, ponieważ gra jest podzielona na pięć rozdziałów i każde kolejne będą zależeć od tego, po czyjej stronie staniemy. Tutaj wolałbym sprawdzać wszystko dokładnie, eksploracja jest dosyć ważna. Przynajmniej z tego co wiem, nie w Risenie. Tutaj ważniejszy jest chyba wątek fabularny, nie to co w Gothikach, gdzie gracz sobie mógł wybrać spokojnie, ale... Dobra, spadł. No dobra. Chyba to jest tylko surowy drób, to spokojnie. Tam był jakiś też kolejny chyba wilk albo nie wiem, ale chyba powinniśmy iść też... Chociaż nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie teraz, gdzie pójdziemy. To też mi się podoba dosyć w tej grze, że ta gra mówi ci, co masz zrobić, ale nie popchnie cię palcem do tego. Sam musisz wpaść na pomysł, na sposób, jak to zrobić. Dobra, ja sobie powinienem coś zjeść, żeby odnowić trochę dużego życia. Rum, grog i... no, i to wszystko to odnawiają manę. To ja many póki co nie potrzebuję. Śledź mi daje. Bym wypił miksturkę, ale chyba zmarnuję dużo punktów życia. No to jest chyba dwudziestu mi brakuje, no może piętnastu. O, kolejny młody żądło szczur. Tutaj chyba najlepszy sposób walki z przeciwnikiem to jest...
It must have been attracted by the smell of the bodies. At least we have some meat now.
Mhm, mamy.
We need a fire or a stove. If I have to eat the rat, I'm not eating it raw. And if we can find a pan, we can fry it.
To... No, trochę dziwne, no jakby nie było ognia, no to chyba nie miałabyś wyboru, chyba że wolała głodować, no ale...
Fried meat will help restore our energy, even if it is just rat. I could really do with a few healing plants too. Perhaps there's some grow around here.
Roszczeniowa trochę jesteś, nie powiem, no ale okej.
Keep a lookout.
To nie, nie mam wyboru. I roślinki jakieś chcesz, jest już szalej druida. Co on daje? Maksymalna liczba punktów życia, okej. Przyda się na pewno. Na stale powiększa. Wilk. W początkowych fazach gry Metodą defensywną jest na pewno unikanie przez, przez klikanie spacji. Strażnik statku i głodny wilk. Ząb. Mm. Daj, można sprawdzić w umiejętnościach, że potem to można naprawdę dużo e, rozwinąć umiejętności do wielorakiego rodzaju broni. Ale no i tam blokowania różne, parowanie ciosów i tak dalej.
Do you see those torches? There must be people nearby. Do you think we should head for where the torches are?
Miło, że spytałaś o zdanie, tylko że nie mogę odpowiedzieć. No, możemy iść w kierunku ludzi, jeśli oni są do nas przyjaźnie nastawieni. Jeśli nie są do nas przyjaźnie nastawieni, to o, nie polecam. To raczej by nam nie szedł. Jest jakaś jaskinia, może by zobaczyć.
This cave seems a little eerie. Let's find a different way, please. This doesn't feel right.
No dobrze, skoro tego chcesz, ale chociaż zobaczmy, może tu coś przydatnego będzie, czy coś. Szkielet. O, broń, dobra. Mam już jakąś, ale... Ruda żelaza.
Wish I knew about prospecting.
No, jeszcze będzie szansa się dowiedzieć. Pewnie nic nie ma. Też, ale zobaczę. Obrażenia cięte dziesięć, obrażenia cięte dwanaście. No, czyli jednak to, co mam przy sobie, jest lepsze. Ale skoro mówisz, że mam iść dalej, to okej. Mamy tutaj kolejnego głodnego wilka. Kurczę, to jednak zrobi to swoje kombo na mnie, to jeszcze mnie zabije. Mam jeszcze jakąś ziele lecznicze i roślinę. O, okej, całe życie w porządku. Złota moneta. Moneta się na pewno przyda do handlu. Fiolka pusta. Mm. Wilk, tylko ząb z wilka. Na pewno te rzeczy y, z potworów teraz się przydadzą do jakiejś tam alchemii, albo chociażby, żeby to sprzedać. A z tego oczywiście będzie złoto. Kurczę. Wprowadza mnie trochę w... W sensie dezorientuje przeciwnika tą spacją, bo on nadal atakuje w tym samym, w tym samym miejscu, gdzie przed chwilą się znajdowałem. No ale to chyba są na razie jeszcze łatwi przeciwnicy. O, jakaś chatka. No okej. Co o tym sądzisz, Saro? Chyba jeszcze nic. Tak swoją drogą to ładne widoki.
Look, it's a house. Looks abandoned. I wonder what happened here.
Something must have driven the occupants away.
Whatever it was, it's certainly not warming me to this place.
No, pewnie, że tak.
Let's take a look around. We might find something useful.
You have a look inside and I'll keep a watch out here. I'll call if any more of those rats turn up.
No zawsze coś.
Nie jestem pewien, czy opuszczony mu się pali ognisko, ale no okej.
I'll need a frying pan.
Surowe mięso. Chociaż nie wiem, czy tak powinienem brać, może stare jest i... A, no tylko wszedłem, no ale okej, spoko.
Now who could teach me to pick locks?
Nie mam pojęcia. Grog. Hmm. Zobaczmy sobie, co jest tutaj dalej. Mięta. E, co daje mi mięta? A, punkty życia też i mana. No, dobra, many na razie nie potrzebuję. Oj, coś się zacięło. Zaczyna się często przy autozapisie. No dobra, załatwię wilka i zbiorę te roślinki lecznicze. Na razie jakieś te skomplikowane komba nie są. O, nowy poziom, okej. Okay. Nie są to skomplikowane komba, ale um, w miarę rozwoju mojej postaci to na pewno będzie dalej bardziej zaawansowane. W sumie to nie dowiedziałem się niczego wchodząc do tego domku, ale był napis, że zbadałem, no to okej, wrócę do Sary. Ciekawe co ona na to. O, kolejna mięta, spoko. A w ogóle ta woda dała mi życie, to fajnie.
Doesn't look like there's been anyone in this house for a while. All I found was a locked chest.
Unless you have the key or a talent for picking locks, it's going to stay locked.
Mm. Tak.
The key to the chest could still be inside somewhere.
Mistrz dedukcji.
I used to hide the key to my chest nearby so I could open it easily.
Hmm. No, prawdopodobnie ktoś go zabrał ze sobą. Chyba że zginął, ale... O, miotła. Nie wiem, dlaczego się pytam miotła, ale okej. A. No to jakoś schowany trudno nie był. Hmm. Z tego co wiem, system awansowania jest tutaj... No, okej, w porządku. Podobny jak w Gothicu, czyli ja zdobywam punkty nauki, mogę je wydać u nauczycieli. Sobie podsmażę mięso, okej. Okay. Wydać nauczycieli, oczywiście płacąc złotem. No i... Ale to...
I think that's cooked.
No nie wiem. No w porządku nawet tak. Zawsze wydawało mi się, że to jakoś nie, nie podobał mi się taki system awansowania, no ale okej.
Mm, this smells good.
Chyba nie mam wyboru. Jeszcze myślałem też nawet o frakcji, o jakiej się opowiem.
Looks good.
Nie będę wam... Sam nie za bardzo wiem tak dużo o tych wszystkich. Proszę, ty chciałeś chyba mięso. A, no dobra.
I've opened the chest.
Find anything useful?
Just a frying pan.
Nie będę wam mówił w trakcie dialogu, żebyście mogli się na nich skupić, a nie słuchać mojej
Everything else is junk.
Oh well, at least you can fry up that meat.
gadaniny.
I could do with a little fried meat right now. You're probably starving too. And we can pretend it's venison.
A, no, Może... No to już mam to mięso, proszę.
Here's your fried meat.
At least if you don't think about where it came from. Hey, that's not bad.
Nawet nie spróbowałaś.
We should head further inland.
You go on. I really need to rest. That storm took it out of me.
Okej, spoko.
I feel exhausted. I'm going to stay here for a while.
W sumie powiedziałbym jak chcesz, ale to takie zbycie i jeszcze poczułaby się obrażona, to powiem, że potem wrócę, a może nie wrócę.
Okay. I'll come back and get you when I know a bit more about this place.
Don't worry about me. Be careful out there. I saw a path to the north.
Okej.
Looked like it led further inland.
Porzucony i samotny. Hm.
Maybe there's a village or something up there.
Rozdział pierwszy, zakazana wyspa. Tak tajemniczo to brzmi. Rozdział pierwszy jest zawsze taki sam e, przy wszystkich frakcjach. Dlatego, że to jest no taki wstęp po prostu. Można powiedzieć, że to był samouczek. No dobra, ja nie chcę się rozkręcać. Yy, chyba na tym momencie skończymy live'a. Yy, jutro, jak coś, jutro, jutro bym nagrał, albo nie wiem czy jutro, ale byśmy poszli tam dalej. Piszcie, co sądzicie o tej grze, yy, co by zmienić jeszcze na pewno. To był taki odcinek dosyć eksperymentalny, bo jeszcze nie ogarniam tego programu do nagrywania, w sensie do streamowania, e, ani tych dodatkowych rzeczy, jak żeby widzieć w grze czat. O, tutaj widzę coś jest. Nie zauważyłem tego wcześniej. O, jest kufer, to dobrze. E, I jakbyście mieli jakieś pomysły. O, piła. Ale dostałem coś fajnego, co mogę sobie zjeść i da mi umiejętność. Kapelusz wróżki, zręczność plus jeden. W porządku. Dobra. To dziękuję wam bardzo wszystkim serdecznie za oglądanie. E, zapraszam do oceniania, komentowania, łapa, dawania łapek w górę, jeśli wam się spodobał oczywiście. No i do zobaczenia. Cześć wszystkim.